Zrobiłem tutaj ostatnio w moim malutkim studio mieszkaniowym taką sesję portretową ze znajomą modelką i od kilku dni zajmuję się retuszem tych zdjęć i pomyślałem, że w związku z tym przypomnę dla osób, które chciałyby się dowiedzieć, przypomnieć sobie albo poznać coś nowego może, w jaki sposób ja zajmuję się retuszem takiego zdjęcia portretowego. To nie jest to zdjęcie z pulpitu. Ja teraz włączę zdjęcie z tej sesji, o której mówię. O. Okej, to będzie to. Próbowałem przez ostatnie parę lat różnych metod retuszu i przynosiły one lepsze bądź tam gorsze efekty. Natomiast zatrzymałem się w momencie, kiedy poznałem i zacząłem stosować metodę Dodge and Burn. Jest to metoda, no moim zdaniem chyba najlepsza, przynosząca takie najmocniejsze, najlepsze efekty. Jest to dość potężne narzędzie w porównaniu z innymi, których używałem, ale jednocześnie jest bardzo pracochłonne. Wymaga dużo cierpliwości, dużo skupienia. Z czasem pewne rzeczy się wykonuje już bardziej automatycznie, ale mimo to wymaga naprawdę dużo czasu. Takie zdjęcie portretowe jak to, które tu widać, będę retuszował około 5 godzin. A są takie zdjęcia, na które potrzebowałbym znacznie więcej czasu. Oczywiście nie będę tutaj całego tego procesu pokazywał. Pokażę tylko narzędzie i mniej więcej sposób, w jaki się go używa. Nie tyle narzędzie, co metodę. A jak ktoś będzie chciał skorzystać, to po prostu będzie musiał poświęcić na to dużo czasu i próbować samemu. Na czym polega ta metoda? Chodzi o to, że fotografia to zapis światła. Są miejsca ciemniejsze, tam gdzie pada mniej światła, i jaśniejsze, tam gdzie pada więcej światła. Metoda Dodge and Burn pozwala na wyrównanie, na rozjaśnienie miejsc ciemnych, jeśli jest potrzeba, i przyciemnienie miejsc zbyt jasnych, co prowadzi do wyrównania bądź pozbycia się różnych elementów, które różnią się od od swojego otoczenia, w którym się znajdują, jakby nasyceniem, a nie kolorem. Większość różnych elementów, które wymagają retuszu, to jest kwestia cienia. I to narzędzie pozwala na praktycznie całkowite pozbycie się takich rzeczy. Jak to wygląda w praktyce? Więc mam warstwę tą podstawową po otwarciu nowego zdjęcia. Warstwę kopiuję, żeby mieć dla bezpieczeństwa do porównania po prostu tą startową warstwę. Otwieram warstwę, no na przykład mieszanie kanałów. Po co? Żeby przełączyć zdjęcie w tryb. Ja akurat tym sposobem to robię, można inaczej. Ja przełączam w tryb monochromatyczny, czyli zrobię z tego, usuwam, nie mam kolorów na tym zdjęciu, mam tylko samo światło. I teraz lepiej widzę, jeżeli gdzieś jest jakiś cień, jeżeli gdzieś jest jakaś drobinka, plamka, gdzieś się coś pojawia, gdzieś światło zagrało nieodpowiednio, nie wypełniło cieni tak jak trzeba, to wszystkie te elementy lepiej widać w wersji czarno-białej niż kolorowej. Później włączam warstwę krzywe. Tą warstwę nazwę sobie pomocniczą. Ja już nie nazywam ich za każdym razem, pamiętam je po prostu, że tam są, ale tutaj na potrzeby jakby wyjaśnienia tej metody ponazywam te warstwy. Pomocnicza. Dlaczego pomocnicza? Bo chodzi o to, że na tej warstwie ustawię sobie tą warstwę w ten sposób, za pomocą krzywej, żeby to zdjęcie wyglądało jak najgorzej. Żeby było jak najdokładniej widać wszelkie momenty, gdzie będą cienie do rozpracowania. Cienie i światła. Wyłączę ją na chwilę. Następna warstwa krzywe. Mogę od razu dać dwie, bo będą dwie potrzebne. Nad pomocniczą ustawiam warstwę krzywych. Nazywam ją ciemniej.
a tą na samej górze jaśniej. Nazwy nie mają znaczenia, można to dowolnie ponazywać. Warstwę ciemniej ustawiam dość ciemno i odwracam ją przez Ctrl I. Warstwę jaśniej ustawiam po prostu jaśniej, mniej więcej w ten sposób i również ją odwracam. Teraz biorę pędzel. Pędzel ustawiam na krycie 100%, a przepływ 1%. Pracując myszką, pracując tabletem, no, nacisk reguluje intensywność działania narzędzia. Tutaj ustawiając kolor biały dodajemy, jakby odkrywamy tą warstwę odwróconą, a ustawiając kolor czarny, jakby się cofa ten proces. Jeżeli gdzieś jest za bardzo zrobione, to można w ten sposób cofnąć. Włączam sobie warstwę pomocniczą. Widzę dość dużo cieni, dość dużo znaczy dużo, tu ich dużo nie ma w zasadzie. Trudno tu było wybrać zdjęcie, którym to było jakoś bardzo widoczne, ale mam nadzieję, że jest to na tyle widoczne, żeby sposób retuszu był jakby pokazany. I przy pomocy narzędzia, przy pomocy pędzla na warstwie jaśniej szukam, patrzę, gdzie są ciemniejsze momenty, jakieś plamki na przykład. O, w ten sposób się ich pozbywam. Zrobię to dość nieprecyzyjnie na początek, żeby nie zajmować dużo czasu, a żeby pokazać, na czym polega, znaczy do jakiego efektu jakby dążę tą metodą. Z początku dość łatwo jest wyszukiwać, tylko trzeba też, nie można usunąć cieni, które są jakby wynikające z anatomii człowieka, żeby nie zmienić rysów, charakteru danej postaci, danego portretu. Usuwamy te, które jakby są niepotrzebne.
Trzeba pamiętać, że jeżeli się tą metodą wyjdzie z głębokiego cienia, to w wersji kolorowej może to być widoczne. Może być widoczne to miejsce, więc też nie można przesadzić. Natomiast na naprawdę dużo pozwala ten sposób. W ten sposób wyrównując miejsca. Ok. Jeśli gdzieś jest jeszcze, to raz działam narzędzie, rozjaśniam miejsca ciemne, ale jednocześnie przechodząc na warstwę ciemniej, tym samym pędzlem mogę przyciemnić tam, gdzie światło mi za bardzo przyświeciło. Tu była lampa bardzo blisko postaci, więc najbliżej lampy nos dostał trochę za dużo światła i ja sobie troszkę to przyciemniam. Mniej więcej na tym polega ten retusz, ale poza tymi cieniami, które się tutaj z grubsza usuwa, modelując jakby same te duże cienie na twarzy, ja przechodzę do takiego etapu na bardzo dużym powiększeniu. Czyli praktycznie dochodzę do takich prawie 300% powiększenia. Ten sam pędzel, te same ustawienia i oj, jaśniej. I w ten sposób pozbywam się również wszystkich. I tu się zaczyna właśnie, w tym momencie zaczyna się wielogodzinna praca nad zdjęciem, polegająca na przyglądaniu się. Ja w zasadzie często mi się wydaje, że więcej oglądam zdjęcie, niż go faktycznie retuszuję, niż działam tym pędzlem. Więcej mu się przyglądam i decyduję, co mi jest potrzebne na zdjęciu, a co mi się nie podoba. Wszelkiego rodzaju takie rzeczy usuwam. Oczywiście nie zrobię tego teraz, bo film ma tylko pokazać narzędzie, a nie trwać do rana. Też rzadko, rzadko mam ochotę i cierpliwość i też kwestia wytrzymałości ręki i oczu do tego, żeby jednym ciągiem te 5 godzin czy tam 10 godzin siedzieć. Zazwyczaj jest to rozbite na kilka wieczorów, czy kiedy mam czas.
Ok, też kiedy jest plamka z brokatu, jakiś pyłek, kawałek makijażu upadnie. Tu był taki przykład, o, kropeczki z makijażu. Myślę, że to bym w inny sposób już retuszował, natomiast można też włos <laughs> się zawinął, kręcone loki. Dobra. Zgrupuję to. I cóż, jaka jest różnica? Przed i po. Troszeczkę, parę minut dosłownie. I co się już dzieje z fotografią? Ta metoda nie niszczy struktury. Można zniszczyć strukturę, jak się tego zbyt agresywnie użyje, ale bardziej przypomina to malowanie zdjęcia, malowanie obrazu, jakby pędzlem, niż jakieś rozmycia, kopiowanie inne rzeczy. Tu struktura się nie niszczy, tu się tylko wyrównuje światło tym sposobem. Więc przed i po. A to jest dopiero kilka minut. Po kilku godzinach to będzie super rozpracowane zdjęcie. No, to chyba tyle o tej metodzie. Powodzenia!